To ma być ułatwienie między innymi dla kierowców korzystających z kopert dla dostawców. To właśnie mogą sobie już od lutego załatwić przez internet. Miejsce zegarów papierowych dla dostawców zastąpiły również zegary elektroniczne. Kolejną usługą, którą można załatwić przez internet, jest możliwość wykupienia sobie miejsca parkingowego w strefie płatnego parkowania, również bez wychodzenia z domu. Można to miejsce wykupić na zasadzie wyłączności. To kolejny zestaw usług, który jest na wyciągnięcie ręki bez wychodzenia z domu. Można już przecież wykupić sobie miejsce dla mieszkańca, można również wykupić sobie miejsce, zarezerwować sobie miejsce dla osób z niepełnosprawnością, dla kombatantów czy kombatantów poznańskiego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. To wszystko można załatwić na stronach Zarządu Dróg Miejskich. Również tam sprawdzić można, czy nie naliczono nam tak zwanej opłaty dodatkowej, zwanej przez kierowców popularnie mandatem za niezapłacenie w strefie płatnego parkowania. To ważna informacja nie tylko dlatego, że opłaty te są wysokie, ale również stanie się ta informacja jeszcze ważniejsza od marca tego roku, kiedy to za szybami naszych pojazdów nie znajdziemy już w wielu przypadkach informacji o niezapłaceniu za parkowanie w strefie płatnego postoju. Takie informacje przychodzić będą do nas listownie i wówczas ta możliwość sprawdzenia, czy przypadkiem nie naliczono nam takiej opłaty, czyli nie wystawiono nam po prostu mandatu, stanie się niezwykle ważna. Kierowcy chętnie korzystają z tych elektronicznych usług. W ubiegłym roku taką internetową aktywność kierowców na stronie Zarządu Dróg Miejskich odnotowano aż jedenaście tysięcy razy.